Siemano, siemano, jesteśmy znowu na KeyDropie. Mam nadzieję, że dzisiaj podrobi z tych skrzyneczek są cudne. Mamy 23 zł po ostatnim odcinku, więc może przejdźmy do otwierania. Na dzień dobry, blisko mak. Ale na dzień dobry 25%. No to spróbuj podobnie, tak? Otworzymy 10, 10, 10 wystarczy. A na razie nic, nic nie leci. Oj, słabiutko, słabiutko. Glock jest, jest, mamy to. Co? Taki tani? Myślałem, że zarobimy już dyszkę. Telewizor stój. Jest. On chyba 5 zł wart. Nie. Nie ta jakość, nie ta jakość. Dzisiaj w ogóle nic nam nie daje z tych skrzyneczek. Co to ma być? Ale 10 skrzyneczek to musi coś dać. No i daje maga za złoty 40? Co to jest? Co to jest? Rewolwer? A to jest złoty 40. To jak na niebieski skin to dobrze. I Pepe Bizon, oby jakaś dobra jakość za 5 zł. Nie, jednak nie, nie za 5 zł. No i Glock, Glock, no musi być Glock. Już przelecieć nie przeleci. Ja mam nadzieję, że ulepszenia siądą. 7. I ostatnia skrzyneczka właśnie. I ump. Chyba najdroższy skin będzie, jednak nie. Więc przechodzimy do upgradera. O, jeszcze mam 240 prezencików. Kolega mi mówił, żeby zdrapać zdrapkę jakby. 200 prezentów kosztuje. Więc spróbujmy swojego szczęścia. Tak. No. Chyba on jest wart. Ile on jest wart? Było 30. Czyli dzisiaj na pewno otwieranko się nam nie zwróciło. Wydaliśmy 20 zł, mamy 15. Więc musimy dobić jakoś do 30 zł. Może zacznijmy pomalutku. Co tu mi daje za 4? A no faktycznie, bo dałem 3 skinki.
O, zmieniło się. Po 2. I zmieńmy stronę. I mamy już 2 złote. Czyli to odznaczamy, bierzemy to. I zmieniamy stronę. Oj, przeleci, przeleci. Czyli zostajemy przy tej stronie. Musimy zostać przy tej stronie. I musi być emeczka. I znowu przeleci centymetry. To teraz jeszcze raz spróbuję tak. Jak nie, to troszkę zaryzykujemy. Jak teraz nie będzie ta strona, to ryzykujemy. Ryzykuję teraz. Ale mimo coś takiego, dajemy full na tą stronę. Bierzemy tyle co i kręcimy. Jak teraz nie będzie ta strona, to ja nie wiem. Dobrze, że to dałem. Więc jednym kręceniem 20 zł. Spróbujemy? Spróbujmy. I właśnie zrobiliśmy 40 zł na farcie, mega farcie. I właśnie to zostawię na następny odcinek, bo widzicie, zero kaski. Emeczka fajna, nawet bym ją wypłacił. Coraz bliżej jesteśmy, coraz bliżej. W następnym odcinku otworzymy 20 skrzyneczek po 2 złote. I zobaczymy, co wylosuje. Więc mam nadzieję, że ten szybciutki odcineczek się podobał. Subik zostawiony. Więc możemy się pożegnać i widzimy się jutro. Siemano.